Witajcie na kanale w kolejnym vlogu. Dzisiaj trochę inaczej, bo nie z transportu, a z kombajnu. Zmieniłem się z ojcem, on y, poszedł zrobić parę kursów. Widać, już trochę się zmęczył koszeniem. A ja wsiadłem za stery Claasa. To akurat jest taki trochę kawałek słabszej gleby. Tam jest ładniejsza kukurydza. No jak na razie, tak patrząc po tym, co zawieźliśmy i po tym, co skosiliśmy, a skosiliśmy już osiem hektarów, sześćdziesiąt pięć arów. No to wychodzi tam coś koło dwunastu, może dwunastu i pół ton na mokro. Tutaj rośnie odmiana Amavit z K W S u dwieście trzydzieści. Tutaj już widać, zaczyna się ładniejsza kukurydza. Kosimy tak pięć i pół, pięć na godzinę. Obciążenie tutaj silnika mamy pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent, tak w tych granicach. Znaczy tutaj kamieni nie ma, więc tak nie ma, nie trzeba też przywiązywać większej uwagi. Mamy siedemdziesiąt procent zbiornika. No i gdzieś tutaj w połowie następnego przejazdu gdzieś będziemy sypać. Wujek John Deere'em już czeka, przyjechał z gospodarstwa.
I już tutaj wujek John Deere'em podjeżdża. Będziemy sypać. Wujek w, w ciągniku jedzie taką stałą prędkością. Ja tutaj e, jakby steruję wysypem i prędkością, czy przejadę na tył, czy przejadę na przód przyczepy. On jedzie stałą prędkością właśnie. Inaczej to mogłoby być źle współgrać, tak? Taka, takie wysypywanie, gdyby kierowca ciągnika robił, jechał po swojemu, trochę przyspieszał, zwalniał i tak samo, żeby kombajnista to też robił. Jedna osoba musi po prostu trzymać stałą prędkość, a druga korygować. Jedziemy na drugi przejazd i dokończymy sypanie. Jeszcze tam trochę zostało może z tona w zbiorniku.
Dzisiaj mamy dwudziestego szóstego października, a więc już końcówka października, ostatnie dni. No a kukurydza ciągle ma wilgotność, e, tak jak dzisiaj, trzydziestu trzech procent. No i tutaj nic na razie się nie zmienia za bardzo. Bardzo pomału ta wilgotność spada. No niestety taki mamy rok, że pogoda nie chce zbytnio współgrać z nami. Więc albo jest pochmurno, albo pada, albo jest mgła. No i ta wilgoć nie ucieka z, z ziarna. Tutaj mamy w jednym kawałku, yy, przepraszam, w jednym kawałku czternaście hektarów i tutaj zaraz obok przez drogę hektarowy kawałek. Gospodarstwo znajduje, przepraszam, pole znajduje się gdzieś osiem dziewięć kilometrów od gospodarstwa. Także tutaj John Deere z plonarką szesnastotonową i, i Fendt siedemset z dziesięciotonową przyczepą akurat nadążają z, z, z zbieraniem, zabieraniem, yy, odbieraniem ziarna. Już yy, w sobotę, dwa dni temu, yy, strzeliła już jedna trzecia skoszonej kukurydzy naszego areału. Oczywiście jeszcze tam dojdą hektary u ludzi, tak, do skoszenia. Yy, gdzieś około może nawet pięćdziesięciu. U jednego klienta piętnaście, czy tam dwadzieścia, u drugiego dziesięć i tak się trochę nazbiera. Prawdopodobnie wszystko, co będziemy kosić, to też będziemy skupować od ludzi. Tutaj w naszym rejonie cena mokrej kukurydzy za trzydziestoprocentową wilgotność to waha się tak od czterystu dwudziestu do czterystu czterdziestu złotych za tonę. A jeśli chodzi o suchą, no to na nową, na nowe ziarno tego, z tegorocznego zbioru są już propozycje, że mogą przyjechać i odebrać za siedemset dwadzieścia złotych za tonę netto.
No i na komputerze mamy e, poziom paliwa, poziom e, AdBlue, temperaturę silnika, obciążenie silnika, tak jak tutaj się waha w sześćdziesięciu do siedemdziesięciu teraz procentach, obroty bębna, prędkość pojazdu, tutaj mamy straty e, ziarna, czy jakieś są. A tutaj mamy wysokość przystawki, na jakim poziomie jest. I też poprzez zaprogramowanie tego przycisku yy, mamy możliwość podnoszenia i opuszczania do zadanego wcześniej, do zadanej wcześniej wysokości, tak? Czyli nie trzeba tutaj ręcznie przytrzymywać przycisku, aż się podniesie do końca, tylko po prostu tak jak teraz naciskam przycisk i on na header sam się podnosi do zadanej, do chcą, za chcianej wysokości, tak? No mamy już prawie siedemdziesiąt procent. Jak na razie Farsad w tym roku u nas lepiej sypie niż K W S, ale to na razie mieliśmy tylko te najsłabsze działki koszone. Teraz dwie trzecie, które nam zostało, to już są takie ładne działki, zadbane, z lepszą klasą ziemi i tu na nich myślę, że będzie więcej, będziemy więcej widzieć, tak? No podsypiemy jeszcze tutaj przed końcem, bo będę musiał zaraz przeciąć kukurydzę. Podsypiemy trochę na tył, żeby wyrównać.
No, wysypiemy do końca, bo będziemy musieli przeciąć, więc lepiej mieć pusty zbiornik. Dobra. Teraz musimy odliczyć rządki, żeby przeciąć później, żeby nie zostawało, żeby później nie zostawało jeden rządek na przykład do skoszenia, żeby nie było po prostu przejazdu na pusto. Jeszcze tylko złożę drabinę i możemy jechać. Jeśli chcecie więcej takich filmów, na przykład właśnie z kombajnu, myślę, że to na niektórych będzie bardziej interesujący niż z transportu, to dajcie znać w komentarzu, w komentarzach. Eee, a zmienię się po prostu trochę z ojcem. Ja będę trochę więcej może kosił. A na dzisiaj no to tyle, bo nie chcę, żeby film był za długi, żebyście po prostu mieli może ciekawszy materiał, ale krótszy niż taki bezsensownie wydłużony. Dlatego dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie.